Witajcie drodzy widzowie w odcinku sto siódmym z serii Żuka zero siedem DeAgostini. Mamy teraz taki oto zestaw części do składania. Troszeczkę mi tutaj lampa. Yy, sobie pomagam podświetleniem z telefonu, bo dzisiaj akurat jest taka dość yy, kiepska pogoda. Mało słońca, mgła i tak dalej, dlatego jest tak dość ciemno. W pierwszym kroku musimy sobie połączyć nasze klosze lamp z ich podstawami, czyli mamy klosze lamp pozycyjne oraz stop. I teraz montujemy całość na wcisk. Klosz z podstawą, tutaj na dwa wpusty z otworami. Tak. Całość dociskamy. I tak wszystkie pozostałe trzy. Krok trzeci to klosze odblaskowe, czyli połączenie kloszy z ich podstawami, czyli na wcisk sobie tutaj umieszczamy tutaj te dwa otwory. No i tak prezentują się nasze lampy oraz odblaski, tutaj połączone z podstawami, wszystko na wcisk. Jeżeli ktoś chce, szczególnie tutaj przy tych odblaskowych, bo to jest takie trochę delikatniejsze połączenia, można sobie poradzić jeszcze, wspomóc się klejem. Teraz bierzemy sobie nasz lewy narożnik, jest on oznaczony literką L i będziemy sobie w kolejności tak jak na zdjęciu, czyli lampa tylnego kierunkowskazu, lampa odblaskowa oraz lampa świateł pozycyjnych i świateł hamowania. Sobie tutaj umieszczać również na wcisk. Tak to ma wyglądać, żeby tutaj ta imitacja śrubek była po bokach, a nie u góry i na dole. Czyli tutaj mamy pomarańczowy odblask i czerwony. I tak samo postępujemy sobie z prawym narożnikiem. Teraz bierzemy sobie naszą karoserię i będziemy przykręcać sobie tylne, lewe, górne narożniki. Bierzemy sobie najpierw lewy, przykładamy sobie go tutaj w tym miejscu i od środka przykręcamy trzema wkrętami I P. Ja sobie karoserię położyłem na tylne części, żeby tutaj mieć dostęp do przykręcenia tutaj, tutaj oraz tutaj. Ok, ja już przykręciłem oba narożniki. Tutaj oraz tutaj. Teraz musimy przygotować sobie nasze podwozie. Znaleźć przewód biało-niebieski.
który odpowiada za lewy tylny kierunkowskaz. Gdy nasz przewód znajdziemy, musimy sobie go rozłączyć tutaj w tym oto miejscu. Po prostu sobie go to wyciągamy delikatnie. O. Teraz naszą diodę umieszczamy sobie w lewym tylnym narożniku od świateł yy, kierunkowskazów, czyli tutaj do tego górnego. Umieszczamy sobie na wcisk. Tak, aż poczujemy taki opór, lekkie takie chrupnięcie. No to tam ładnie nam siedziało. Następnie szukamy biało-czarny przewód. To jest z oznaczeniem takim F. Rozłączamy i naszą diodę umieszczamy w prawym narożniku od światła kierunkowskazu prawego. Teraz kabelek od lewego kierunkowskaza razem z tutaj z narożnikiem. Czyli ten kabelek przekładamy sobie przez ten otwór. Tutaj, czyli trzeci. Raz, dwa, trzy. Tak. Teraz z naszej karoserii szukamy przewód, yy, już tutaj jak jest napisane, yy, czarno-zielony, yy, oznaczony literką D i następnie też musimy go rozłączyć. Jest to taki przewód czterożyłowy. Jeden przewód z diodą jest krótszy, drugi dłuższy, takie czerwone diody. Dłuższy kabelek przykładamy sobie tutaj w tym oto miejscu. Dokładnie tutaj od środka, bo źle pokazałem tutaj na ten pierwszy otwór. I umieszczamy sobie tutaj w tym gnieździe lampy. Tak. Następnie krótszy przewód, też od y, tych świateł z diodą czerwoną, przykładamy sobie po drugiej stronie. Tutaj od góry. Tak, i umieszczamy sobie w naszym narożniku diodę na wcisk. Tak. I pozostaje nam przełożyć jeszcze przewód od kierunkowskazu. Tutaj. I w dalszym kroku trzeba będzie nasze narożniki sobie już poumieszczać, dopasować. Tak. Jeden jak i drugi. Uwaga na kabelki.
Na razie nie przykręcamy, bo nie ma tego w instrukcji. Czyli nasze składanie w tym numerze dobiega końca. Czyli to sobie tak zostawiamy. Tutaj jeszcze krok um, ostatni pokazuje, żeby te kabelki lekko sobie tam podociskać, tak żeby one były skierowane na dół karoserii. Ale to spokojnie wszystko się ułoży. Dobrze. To był odcinek sto siódmy, a w sto ósmym mamy taki oto zestaw części. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia. Cześć.